Gdybym był muzułmaninem, na podstawie prawa szariatu przez to narażałbym się właśnie na ogromne konsekwencje.
Please turn on your Bluetooth. Thank you. مرحبا بكم في كأس العالم فيفا قطر 2022.
Sprawdzę dzisiaj, czy da się wejść na katarski stadion podczas Mistrzostw Świata z symbolem LGBT.
To FIFA World Cup Qatar 20. A mobile ticket, please turn on your Bluetooth.
Czy mnie zawrócą na bramce? Czy mnie aresztują? Czy mnie pobiją?
Thank you.
Czy mnie po prostu puszczą i wpuszczą mnie na mecz i tam się będę mógł bawić?
مرحبا بكم في كأس العالم فيفا قطر 2022.
Nie wiem, to wszystko zobaczymy już za chwilę w tym filmie.
الرجاء تجهيز تذاكركم.
Dobra, pierwsze wyzwanie, jeśli chodzi o ten challenge. Skąd wziąć w Katarze flagę LGBT? W sumie nie pomyślałem o tym na początku, bo tak założyłem, że to jest normalne, że możesz ją w sklepie dostać, ale przecież nie możesz, bo to jest zakazana. <laughs> Jestem w galerii i szukam. W najgorszym wypadku kupię jakieś flamastry, kartkę papieru, taśmę klejącą i jakoś sobie przyczepię tu gdzieś na koszulkę, dyskretnie. No ale no nie, no nie znajdę flagi, nie znajdę flagi. Może na coś innego wpadnę. Zobaczymy. Że tutaj sklep z kolorami i sklep z flagami. Nie. Tam nie. Szukaj flagi. Czyżby, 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 czyżby jakaś flaga? Nie ma, można być tylko Supermanem. Nie ma, ale jest kolejny sklep z zabawkami, w którym dzieje się coś spektakularnego. What is it? The hair.
Hard.
Ah, so you can choose the toy and fill the toy with this?
Yes, put the because this is a new one.
Okay, wow. Znowu kolory, kolory. Aj, to tylko sklep z butami. No nie wiem, na co ja liczę. <laughs> Chyba na to, że się przejadę pociągiem. O Jezus Maria, co tu się dzieje? To jest wszystko w tej galerii. Na tej siatce kolory już takie prawie, prawie. Może coś znajdę. Jestem w kolejnym sklepie z zabawkami. Dwupiętrowym. Jezu, jaki raj. Wyrzucają dzieci zabawki w Katarze. Mają za dużo. W sklepach z zabawkami nie znajdę tęczowej flagi. W sumie było głupie założenie, że mogę tam znaleźć, po prostu kolory mnie przyciągnęły. Normalny dzień w galerii, a tam jakieś występy artystyczne, balet, tańce, cholera wie co. Nieźle. Obiad, turecki kebab. Strasznie niezdarnie chyba to ugryzłem, nieważne. Taki typowo turecki, dokładnie taki sam jadłem w Stambule. Spoko, o wiele lepszy niż ten nasz z budy z pazurami.
Butik dla kobiet z ekskluzywnymi muzułmańskimi strojami. Taka oto szykowna, wystawna tunika. 700 miejscowych wariatów, czyli jakieś 860 zł. Są barwy, ale no z czegoś takiego niestety chyba nic nie zmontuję. Słuchajcie, znalazłem coś, co nie jest kartką papieru. Wstążki. Po prostu już mam poszczególne kolory, które mi będą potrzebne. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski i fioletowy. Dobra, jest niestety plan. Nie wiem jeszcze, co z tym zrobię. Jakoś przewiążę może. Do tego biorę trytytki. Jeszcze nie wiem, jak ja to przewiążę, ale z trytytkami na pewno mi się uda. 7 riali bierę. Znalazłem też takie tasiemki. Dobra, i mam kolejną rzecz, więc mój ekwipunek będzie naprawdę pokaźny. I jadę w chatę. No musi mi się udać. Prawie wyszedłem ze sklepu. Prawie się okazałem złodziejem. Czy Katar żyje mundialem? Oto mini strefa kibica w galerii handlowej i mecz Holandia-USA. Sposób. Jestem na chacie i rozkminiam, jak można ułożyć takie barwy z tego, co mam. Wygląda to jak jakaś lekcja plastyki. I na plecaku będę sobie to przywieszał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Używam tego dziada, żeby poprzyczepiać. Dobra, jak widać zrobiłem, wyszło mi z tego coś takiego. Chciałem to przywiesić na plecaku, gdyż nie chciałem robić pajacerki, czyli nie chciałem, żeby to było aż nadto widoczne, tak prowokacyjnie. Nie chciałem też, żeby było niezauważalne, czyli gdzieś na plecach, gdzieś na ramieniu, bo jednak chodzi o to, żeby ochroniarze widzieli i chodzi o to, żeby sprawdzić ich reakcję. Bo obawiam się, czy mi się to nie porozwala, gdyż jest to pospinane na, no nie na agrafki, nie na śliny, nie na trytytki, a na, jak się to nazywa? Spinacze biurowe. Nie. Jak się to nazywa ten taki zszywacz, na zszywacz. Nie użyłem trytytek, co świadczy wyłącznie o tym, że niestety nie jestem Polakiem. Najsampierw idę na Ubera. Dobra, w Uberze lightowo. Teraz się zacznie, wchodzę do metra. Ciekaw jestem reakcji ludzi i czy mnie w ogóle wpuszczą do tego metra, bo tam też są ludzie, którzy pilnują różnych rzeczy.
No. Dałem te tęcze na plecaku też dlatego, że mój plecak zawsze musi przejść przez taśmę, a więc ochroniarze muszą na niego spojrzeć. Nie ma takiej opcji, że przemknę i nie zauważą, bo go kontrolują. Czasami proszą mnie, żebym go otworzył, więc na pewno zauważą. No jestem mega ciekaw, czy w ogóle zobaczycie ten filmik, bo mogę zostać wtrącony do więzienia. Metro jest dość wypchane, jak to 2 godziny do meczu, więc chyba nie będę zwracał szczególnej uwagi, całe szczęście. Kolejny odcinek można już uznać za odhaczony. Dobra, idziemy na przypał teraz. Chyba nic się nie dzieje. A więc tak, w Katarze jest nielegalny zarówno homoseksualizm, jak i propagowanie wszelkich idei LGBT. Z drugiej strony człowiek, który podczas meczu Urugwaj-Portugalia wbiegł na murawę, został od razu wypuszczony bez żadnej kary, a także bez żadnej grzywny. Jedyna represja, jaka go spotkała, to konieczność opuszczenia Kataru natychmiastowe. Więc być może ja też będę musiał wypierdalać. Takie rzeczy typu zaskoczenie ludzi, gesty zdziwienia, spojrzenia, nic takiego nie czuję. Póki co.
This you cannot put here in Qatar. You taking pictures, huh? حبيب قلبي. يسعد لي يا جماعة.
Póki co. No dobra, mieliśmy pierwszą reakcję, że to jest niedozwolone w Katarze, <laughs> więc może być ciekawie. No, wchodzę, nie ma co przedłużać. Bramki dla mediów nie są jeszcze otwarte z jakiegoś powodu i kazali mi czekać. <laughs> Powiem szczerze, wolałbym już wejść, trochę się boję. Już wolałbym być tam, za bramkami. Przynajmniej miałbym, w sumie nie wiem co miałbym, ale no miałbym pewność, że nie wiem, na stadionie mnie nie zaatakuje nikt. To jestem pod stadionem i też to jest bezpiecznie generalnie, ale no ale jakieś takie obawy mam.
This, the card, the card.
Yes, please.
In the storage or here?
Thank you. Thank you. Sorry, jeżeli podczas tej samej kontroli niewiele widać, czy tam jest ten symbol wyeksponowany, czy nie, ale autentycznie zacząłem się mega stresować nagle. Jak sobie uświadomiłem, że jestem przy kontroli, gdzie mogą mi przetrzepać cały plecak i niejednokrotnie musiałem pokazywać wszystko w plecaku i mówić, co to jest. A za czyn, który ja popełniam właśnie, za ten czyn, ten haniebny czyn, posiadanie tęczy, mogę trafić do więzienia, bo to jest tutaj karane. I no naprawdę się zestresowałem, że wiedziałem, że raczej nie będzie takiego przypału jakiegoś wielkiego, że jeśli mnie złapią, to mnie wypuszczą. Natomiast no, zacząłem się bardzo stresować. Ale wyeksponowałem symbol LGBT, który był na wierzchu i był bardzo widoczny. Miałem bardzo głębokie wrażenie, że kobieta, która mnie sprawdzała, zobaczyła ten symbol. Trudno było go nie zobaczyć. Natomiast nic z tym nie zrobiła. No nawet nie musiałem nic pokazać, co jest w środku tego plecaka. Więc idę dalej, bo jeszcze kilka starć z ochroniarzami mnie czeka. Więc ciekawe, czy coś się wydarzy. No i tak się tu żyje na tej wsi. Zachodzę, nikt mnie nie zaczepia. Spoko.
Pero eso se terminó, porque en el Maracaná, la final con los Brazuca la volvió a ganar papá. ¡Muchachos! Ahora no volvimos a ilusionar. ¡Dale! Quiero ganar la tercera. ¡Dale! Quiero ser campeón mundial. ¡Vamos!
Byłem przekonany, że to, że jeszcze nikt nie zrobił czegoś takiego, świadczy o pewnym strachu uzasadnionym i że po prostu te konsekwencje nie są jakieś wydumane, tylko że one mogą się przytrafić osobom, które promują wartości LGBT. Więc nie wiem, może zacznę prowokować, ale z drugiej strony nie, bo totalnie nie, bo właśnie tak jak mówiłem wcześniej, ja nie chcę prowokować, chcę, żeby to była naturalna sytuacja, a nie taka, że ja wymuszam reakcję na kimś, bo wtedy wiadomo, że ta reakcja będzie. Na pewno jakaś grupa osób, mała pewnie, nie przyjechała na mistrzostwa ze względu na to, że łamane są prawa człowieka w tym kraju, między innymi właśnie prawa różnych osób nieheteronormatywnych.
High five with you and with your kangaroo. Yeah!
Thank you.
No nic no, pokręciłem się jakieś 15 minut pod stadionem. Idę na trybunę, tam jeszcze jakieś ze dwie, trzy kontrole. Tak już bez przepuszczania rzeczy na taśmę, po prostu kontrola biletu. No ale ochroniarze będą mnie sprawdzać i widzieć. Pozdrowienia do więzienia! Nie no, te flagi PDW to jest sztos. Jesteś na stadionie, znaczy jesteś w więzieniu, <laughs> a twoi kumple na stadionie wywieszają flagi. Wyobrażam sobie, na KTS-ie weszło PDW Białek. Siema.
Dzień dobry.
O, Witko. Cześć.
Siemanko.
Small ticket.
A, small ticket, yeah? Thank you.
Hi, may I help you?
Hey, 305.
Yes. 305 on your right.
Yeah, thank you. Thank you.
That's clever.
What clever?
That's clever.
Ah, that's clever, yeah.
Pan z obsługi pokazał na to i powiedział, że to jest bardzo mądre. A myślałem, że mówi, że not clever. A on mówi that's clever. No, no nie takiej reakcji się spodziewałem.
It's here. Okay, thank you.
No i oto jestem. Wszedłem. A więc challenge zakończony. Aczkolwiek, żeby nie było, że jestem pizda, nie zdejmę tego, nie zdejmę symbolu LGBT do końca meczu, aż nie wyjdę ze stadionu. A jeszcze się tu będę kręcił, więc zobaczymy. Jeszcze jakieś może przygody mnie czekają, natomiast najtrudniejsze już zdecydowanie za mną. Po co w ogóle zrobiłem ten filmik? To oczywiste. Po pierwsze dla atencji. Od 7 lat jestem dziennikarzem i jeszcze nigdy nie zrobiłem czegoś pod kliki. Postanowiłem to zmienić. Po drugie, dzięki temu filmikowi chciałem dać wyraz swojej hipokryzji. Jak wiadomo, jestem w Katarze, a więc wspieram ten kraj chociażby pieniędzmi, które tutaj zostawiam, a wielce się oburzam na rzeczy, które tutaj zastałem. Jeżeli mi się to nie podoba, powinienem był zostać w domu. Mam nadzieję, że te dwie rzeczy mamy już wyjaśnione. Jeśli chodzi o te pozostałe powody, znacznie mniej ważne, takie marginalne, to chciałem zwrócić uwagę na problem łamania praw człowieka w Katarze. O tym problemie mówi się bardzo dużo, natomiast wychodzę z założenia, że o takich tematach raczej nigdy nie mówimy zbyt, zbyt wiele. Za homoseksualizm w Katarze można trafić do więzienia na 3 lata oraz zapłacić grzywnę. Katarczycy mówią, że to prawo jest tylko teoretyczne, że w praktyce się nie chadza do więzienia za takie rzeczy, natomiast no, jest to prawo. A to pogwałcenie podstawowych praw człowieka. Przypomnę tylko, że orientacji nie wybiera się jak na przykład koloru butów, jakie dziś włożymy, po prostu ją masz i tyle, a jeśli ktoś tego nie rozumie, Chciałem po prostu sprawdzić, jak w praktyce wygląda ta sytuacja, bo faktycznie nie widać tutaj w ogóle flag LGBT. Czytałem w internecie o sytuacji, że jednego z dziennikarzy nie wpuszczono na stadion z flagą jego stanu brazylijskiego, Pernambuco, na którym jest tęcza. Pomylono symbol LGBT z flagą brazylijską, natomiast nie wpuszczono go na stadion. I z flagą, i z tęczą powinien zostać oczywiście wpuszczony. Gdy kapitanowie poszczególnych drużyn na mistrzostwach chcieli grać z opaską LGBT na znak poparcia dla osób, których prawa są tutaj łamane, no FIFA bardzo stanowczo zagroziła, że nie mogą tego robić, a jeśli by wyszli z taką opaską na murawę, taki piłkarz dostałby żółtą kartkę. Drugą dość dużą motywacją, nie, źle, kolejną błahą motywacją było sprawdzenie, jak jest naprawdę i opowiedzenie przez ten pryzmat o pewnej pułapce mentalnej, w jaką można wpaść, opowiadając o Katarze, czy będąc w Katarze na Mistrzostwach Świata. No bo teoretycznie, jeżeli wszedłem na mecz z flagą LGBT, która była widoczna i którą ochroniarze widzieli i wręcz nawet zagadywali w taki sposób pozytywny na temat tej flagi, no to powinienem teraz wysnuć wniosek, że Katar nie łamie praw człowieka, przynajmniej w tym konkretnym zakresie. I powinienem oburzać się na wszelkie artykuły, jakie pojawiają się, czy to w polskich mediach, czy generalnie w zachodnich mediach i demaskować je, pokazywać prawdę, czyli prawdę taką, że nic się tak naprawdę nie dzieje, kiedy ktoś ma flagę LGBT i ani nie pójdzie się do więzienia, ani cię nie pobiją, ani nic złego ci się generalnie nie stanie, a też cię nie wyproszą z tego meczu, tylko cię wpuszczą i nic ci nie zrobią. Muszę wam powiedzieć, że przed wyjazdem do Kataru przeczytałem sobie moje wszystkie teksty, jakie napisałem w Rosji i niektóre tezy źle się zestarzały. Właśnie miałem trochę takie podejście na zasadzie obalmy stereotypy. Pisałem o tym, jaki to jest świetny naród. Pisałem o tym, jak to polityka zaburza nasze postrzeganie. Pisałem o nich jako pomocnych, sympatycznych ludziach. No, wielu oczywiście takich było, natomiast najnowsza historia pokazuje, że niekoniecznie w ten sposób należy dyskutować o tym kraju i o tym społeczeństwie. Czytając te teksty, nabrałem trochę pokory, bo aż mi było głupio. Oczywiście też pisałem o rzeczach typu, że mają jakieś chore zamiłowanie do wojny, że służba zdrowia jest patologiczna, bo miałem okazję tego doświadczyć i tak dalej, i tak dalej. To nie tak, że pisałem wyłącznie peany na cześć wielkiej Rosji, natomiast no, te tezy się po prostu źle zestarzały, a to dlatego, że tam się czułem dokładnie tak, jak się czuję teraz w Katarze. Wszyscy byli mili, wszyscy byli sympatyczni, wszyscy byli pomocni, była atmosfera święta, generalnie bardzo wesoły czas i wszystko super, organizacyjnie świetnie, krzywda mi się nie działa, nic złego mi się nie wydarzyło, byłem prowadzony w wielu miejscach jak za rączkę. No i na podstawie tego pisałem dość kategoryczne tezy o tym, że Rosja to świetny kraj. No i wydaje mi się, że nabrałem trochę pokory do mówienia o jakimś kraju i Jeśli chodzi o Katar, nie powiem tak w sposób stuprocentowo kategoryczny, że jest tu tak albo tak, że jest tu zajebiście albo że jest tu słabo, albo że tu się łamie prawa człowieka, albo że tu się nie łamie praw człowieka. To, że wszedłem na stadion z flagą LGBT, to znaczy tylko tyle, że wszedłem na stadion z flagą LGBT. Nic więcej. Nie powiem teraz, że w Katarze nie łamie się praw człowieka. I mówię to tylko po to, żebyście brali bardzo dużą rezerwę do wszystkiego, co usłyszycie bądź przeczytacie na temat Kataru od ludzi, którzy tutaj są bądź byli i wygłaszają różne opinie, czy to w mediach społecznościowych, czy w rozmowach na mieście, czy w artykułach, czy w audycjach, czy w programach, gdziekolwiek. Bo ja myślę, że większość osób ma takie wrażenie jak ja. Widzi dwa Katary. Katar, o którym przeczytało, zanim tu przyjechało, i Katar, który zobaczyło w rzeczywistości. I to są dwa odmienne obrazy. No bo tutaj na ulicach nie widać cierpiących robotników, nie widać wyzysku, nie widać kobiet, których prawa są łamane i tak dalej, i tak dalej. To jest szczególny czas dla Kataru. Na mundialu Katar chce wypaść bardzo dobrze, wiele rzeczy zamaskował, poukrywał i my tak naprawdę nie wiemy, czy to jest prawdziwy obraz tego państwa. Jak się rozmawia z ludźmi, którzy tutaj żyją na co dzień, twierdzą, że dokładnie tak samo było przed Mistrzostwami Świata i dokładnie tak samo będzie po Mistrzostwach Świata. Nie wiem tego, nie potrafię po prostu tego ocenić, więc nie będę mówił żadnej kategorycznej tezy na temat Kataru. Chciałem was po prostu poprzez ten <laughs> eksperyment społeczny, zwał jak zwał, uczulić, bo bardzo możliwe, że prawda leży gdzieś po środku, nie wiem tego, natomiast należy w sposób bardzo umiarkowany i mówić o tym kraju, i oceniać ten kraj, i też w sposób umiarkowany podchodzić do wszelkich rzeczy, które wam mówią na temat tego kraju, bo pewnie nie jest ani tak dobrze, jak wydaje się osobom, które tutaj przyjechały, ani nie jest tak źle, jak pisało się w mediach przed Mistrzostwami Świata. Gdzie leży prawda? Nie potrafię tego ocenić. To, że mnie wpuścili na stadion z flagą LGBT, to znaczy tylko tyle, że mnie wpuścili na stadion z flagą LGBT.